No witam serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, tak, to jest to samo eko szambo, co w pierwszym odcinku. Tak, tu już dobiegło końca nasza praca. E, mieliśmy taki pomysł, żeby powiązać troszeczkę kory, troszeczkę kamienia, dać jakąś aranżację. Tutaj wykorzystaliśmy na tą aranżację stare krokwie z rozbieranej też tutaj u tych inwestorów stodoły, tak? Była rozebrana stodoła, krokwie wykorzystane na taką małą aranżację. W środku posadzona jest sosna szczepiona, także ona będzie sobie, o to tak, będzie rosła sobie na kuleczkę. Obok do kontrastu dosadziliśmy trzmielinki z jednej, jak i z drugiej strony. W środku to tą aranżację tutaj wypełniliśmy kamieniem polnym, otoczakiem. Doszły też trawki w korze. Doszedł też cyprysik groszkowy z jednej i z drugiej strony. Powtórzyliśmy go. Dekle postanowiliśmy pomalować na brązowo. Jeszcze raz trzeba będzie powtórzyć, bo no niestety deszcz nam troszeczkę zmył tej farby. To malowanie powtórzymy. Tak, tutaj też pojawiła się rozplenica. Pojawiła się tuja, która będzie z czasem piękną kulką. Pojawił się jałowiec, lawenda. Tak. No i mieliśmy też pomysł, żeby na środku zrobić takie dojście do obydwu po prostu tych pokryw, ale no nie chcieliśmy zrobić takiego typowego dojścia, żeby no taka ścieżka, więc wymyśliliśmy sobie, że właściciele lub osoby, które będą przychodziły tutaj, nie wiem, na czyszczenie tego szamba, żeby pocho- żeby przemieszczali się po kamyszku, więc a żeby to nie był taki typowo po prostu chodniczek, to obsadziliśmy to trawami.
Tutaj kostrzewy. Znalazła też miejsce swoje tutaj lawenda. I tutaj trawki, rozplenice, no i miskanty. A na końcu postanowiliśmy dorzucić też troszeczkę koloru i coś pachnącego. Pojawiła się koci miętka. O, tak, tutaj też dołożyliśmy w korze jałowca Golden Carpeta i przy szarym betonowym płocie wysadziliśmy cisy kolumnowe razem z berberysami na przemian, żeby w przyszłości stworzyć kolorową ścianę zakrywającą ten szary płot. Do całości przyszła też hortensja, żeby swoimi kwiatami tutaj rozweseliła ten nasz zakątek. I hortensje też, hortensja też ta pojawiła się mm, dlatego, że ten ogródek tutaj, który powstał na, na tym szambie, jest nawiązanie, jest nawiązaniem do ogródka, który tutaj robiliśmy i robiliśmy z trawą. I w tym ogródku też już idziemy, pokażemy. Tak, tutaj postaramy się Wam pokazać. Te część tui tutaj była. Te trzy środkowe tuje były już. Następnie ta pierwsza tuja z lewej, jak i przedostatnia, rosła tutaj na środku. Wcześniej tego trawnika nie było. Tutaj były chwasty. A w środku obok tych tui rosła też hortensja. Tuje postaraliśmy się wykopać z jak największym systemem korzeniowym i je przenieśliśmy. Na tą chwilę tworzą taki szparel. Na wiosnę będą przycięte na kulki wielkości kolana, żeby odkryć i odsłonić tamten drugi ogród, tamtą drugą rabatę, która powstała na, na tym ekoszambie. Tu w tym miejscu doszły kuleczki żółte, tak, żeby rozweselić. Część tuj została już przycięta. Tutaj widać, jak i tu, żeby po prostu ograniczyć ich wzrost na górę, w górę tylko, żeby były to roślinki modelowane. Na wiosnę cis, który tutaj się pojawia między tymi tujami, będzie też wymodelowany.
I pokazuję, dlaczego, dlaczego po, tam na końcu posadziliśmy hortensję. Dlatego, że tu właściciele mieli jedną już piękną hortensję. Tą białą hortensję wysadziliśmy ze środka teraz tego trawnika. I na całość, i całość podkreśliliśmy delikatnym tutaj żywopłotem e, ścisu. No na razie jest to tylko cis taki kolumnowy, pojedynczo wysadzany, można powiedzieć, ale w przyszłości zagęści się i stworzy to taki delikatny żywopłot. Do wysokości kolana będzie przycinany i żeby całość tego ogródka podkreślić. Tu mamy te hortensje, proszę bardzo, zobaczmy jakie, jakie ładne te kwiaty. O, szkoda było usuwać, bo ta, tak jak mówię, ta hortensja, ona rosła tutaj na środku tego w tej chwili trawnika. Wcześniej tutaj było gruzowisko i, i pełno chwastów. Szkoda było ją wyrzucać, więc też ją przesadziliśmy. I o dziwo tak dobrze nam się udało ją przesadzić, że nie zgubiła kwiatów, tak? Wręcz przeciwnie, wypuściła jeszcze młode pędy u dołu. Kwiaty się trzymają i ten ogródek razem z nasadzeniem tutaj na tym ekoszambie na wiosnę będzie połączony w jedność. Tu je zostaną przycięte i to będzie jedność. Także taki pomysł mieliśmy na zagospodarowanie ekoszamba. Jeżeli Wam się podoba, skorzystajcie z pomysłów u siebie. Także zapraszamy, działajcie, wysadzajcie. Pokazujemy, że nawet z ekoszamba lub szamba niezbyt ładnego można zrobić miejsce, które przyciągnie oko naszych gości. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Cześć!